Pola między Bystrzycą Kłodzką i Starym Waliszowem. Dlaczego pokazuję te pola akurat? Zaraz wszystko wyjaśnię. Wśród pól na skraju lasu znajduje się krzyż kamienny, prawdopodobnie upamiętniający bitwę. Jaka to była bitwa?
Prusko-austriacka.
Kolega mi tu podaje, że to była bitwa prusko-austriacka. Zbliżam się do tego krzyża pomnika, który upamiętnia tamte czasy, tamtą wojnę lub potyczkę. Wiedzy na ten temat nie za wiele mamy, ale to, co jest nam wiadomo, chcę przekazać. Może się ktoś znajdzie, kto będzie więcej na ten temat wiedział. To są już takie miejsca, które są często przez ludzi niszczone, przez pseudoposzukiwaczy skarbów. Tutaj na tym cokole tego krzyża znajduje się napis. Nie wiem, czy będzie go dobrze widać. Przytrzymam chwilkę kamerę. Może ktoś, kto umie odczytywać pismo, znajdzie tu jakieś informacje. Oto krzyż. I pokażę jeszcze z drugiej strony ten krzyż. Tam też znajduje się napis, który trudno jest odczytać, ponieważ ktoś go próbował poprawić. Oto napis. Trudno powiedzieć, czy jest to tysiąc osiemset osiemnasty czy tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy. Ktoś próbował tutaj na siłę wyrobić, że to jest osiemnasty, ale mam co do tego wątpliwości, bo ponieważ ta cyfra wyraźnie przypomina siódemkę. No ale nie mam pewności co do tego. No tak wygląda właśnie ten krzyż z tej strony. Takich ciekawostek na naszych ziemiach, takich miejsc prawdopodobnie jest sporo. Myślę, że warto je pokazywać. Są to dzieje tych ziem, tych ziem dawne dzieje. No piękna kamienna rzeźba. Jeszcze raz pokazuję napis. Cokół.
Pod tą rzeźbą w głębi las, potężne lipy i pola. Pola uprawne, które przeradzają się później w dzikie pola, w dzikie łąki. Droga do lasu i jeszcze raz krzyż.